Dzisiaj prezentujemy zabiegi z użyciem zestawów do osocza bogatopłytkowego, zestawu RegenLab Plus do objętości uzupełniania oraz regeneracji, a także zestawów Cellular Matrix zawierających oprócz osocza niesieciowany kwas hialuronowy. U pacjentki pierwszej wykonujemy zabieg właśnie z użyciem zestawów Cellular Matrix w celu odbudowy objętości. Jest to pacjentka, która już była poddawana u nas kilkukrotnie różnego rodzaju zabiegom regeneracyjnym, w tym terapii laserowej i też wcześniej zabiegom z użyciem osocza bogatopłytkowego. Tak więc u niej stawiamy na przywrócenie objętości i do tego używamy zestawów Cellular Matrix. Wykonujemy najczęściej zabiegi z użyciem kaniuli oraz możemy też wykonywać je igłą. Ja preferuję w okolicach policzków, kości policzkowych, fałdów nosowo-wargowych użycie kaniuli. Po odtworzeniu objętości w tym obszarze wykonuję mikroiniekcje w zależności od potrzeby na obszar policzków, też czoła wzdłuż linii włosów. Uzyskuję z jednej strony efekt objętościowy, z drugiej strony bardzo fajną regenerację skóry. U kolejnej pacjentki wykonywaliśmy również zabieg odbudowy objętości. Tutaj użyliśmy zestawów Regen Plus. Jest to zestaw, właściwie dwie próbówki mamy w zestawie do klasycznego osocza bogatopłytkowego oraz jedna, dzięki której tworzymy fibrynę. Czyli u pacjentki użyliśmy zestawu Plus. Zestaw Plus zawiera dwie próbówki do osocza klasycznego bogatopłytkowego, czyli zawierającego antykoagulant, oraz próbówkę, która jest pozbawiona antykoagulantu do tworzenia fibryny. A właściwie w naszej tkance już wytwarza się ta fibryna, czyli to są zabiegi objętościowe, a także osocze bogatopłytkowe w formie najczęściej mezoterapii bądź jako uzupełnienie zabiegu laserami, najczęściej frakcyjnymi, może być też używane w formie maski. U tej pacjentki oprócz odbudowy objętości chcieliśmy mieć efekt tej regeneracji skóry, dlatego wykonaliśmy właśnie nie tylko zestawy Cellular Matrix z kwasem hialuronowym, ale także właśnie zestawy i z fibryną, i z klasycznym osoczem. Trzecia pacjentka, także wykonywany był u niej zestaw do odbudowy regeneracji objętościowej. Pacjentka szczupła, z pociągłą twarzą, uprawiająca intensywnie sport, więc widać u niej braki objętościowe. Zdecydowaliśmy się zastosować zestawy z fibryną, klasyczne osocze oraz właśnie uzupełniająco zestaw Cellular Matrix. Warto nadmienić, że zestaw Cellular Matrix świetnie Sprawdza się w rejonie skroni, w rejonie kości policzkowych, fałdów nosowo-wargowych. Natomiast należy uważać ze względu na obecność kwasu hialuronowego w rejonie oka. I tutaj preferujemy zabiegi z fibryną, następnie powierzchownie podawane osocze klasyczne, metodą igłą najczęściej, płyciutko, do skóry. Tamte oczywiście zestawy podawane i osocze podskórnie. I już dalsza część poza, powiedzmy, doliną łez, czy też już na, bardziej na obszarze jarzmowym, kości policzkowych, uzupełnianie objętości z użyciem Cellular Matrixu. Ten zabieg możemy połączyć w jednej sesji z fibryną, czyli wykonaliśmy u pacjentki z jednej strony regenerację objętości, przywrócenie okolicy oka, złagodzenie cieni pod oczami, poprawę wiotkości skóry, redukcję drobnych zmarszczek, a także przywrócenie objętości okolicy policzków, brody, fałdów nosowo-wargowych, u niej także też skroni. Cały zabieg zakończyliśmy wykonaniem delikatnie mezoterapii w celu redukcji drobnych zmarszczek na czole.